Dzień dobry Państwu, chciałem omówić limity gruntowe. Chodzi tu o prawo koegzystencjalne. Zapraszam do odnośnika. Limity gruntowe wynikałyby, był to jeden z podpunktów limitów majątku indywidualnego. Wynikałoby to też z prawa koegzystencjalnego. W skrócie rzecz ujmując, w kapitalizmie i we wszelkich pochodnych kapitalizmu nie ma takowych limitów. Po prostu każdy, który posiada wręcz potężną, nie mówię, że nieograniczoną, ale potężny majątek, potężną ilość pieniędzy, może nabywać praktycznie w stopniu nieograniczonym ilości gruntów. To doprowadza do tego, że mamy bardzo, bardzo mocno zachwianą równowagę koegzystencjalną, czyli jeden ma potężną, potężną ilość gruntów użytkowych, mówimy tu tylko o gruntach użytkowych, a inny ma, no nie ma po prostu tych gruntów użytkowych, ma tylko jakiś tam ewentualnie malutką przestrzeń do mieszkania i tam może jakoś egzystować. A więc, żeby było zachowane prawo koegzystencjalne, zapraszam tutaj limity, prawo koegzystencjalne. Zapraszam tutaj też powierzchnia użytkowa, tam są definicje, jest to ściślej opisane, żeby Państwo ewentualnie wiedzieli, o czym tu mowa. <clears throat> Limity gruntowe po prostu by, krótko mówiąc, opierały się na ograniczeniu przez jeden podmiot gospodarczy, czy przez jedną osobę. Jeżeli chodziłoby tu o limity w postaci posiadania jakiejś posiadłości, nie pod użytek rolny, tylko pod użytek własny, taki, no można powiedzieć, rekreacyjno-indywidualny, no to tutaj były zdecydowanie inaczej katalogi by to przewidywały. Te ograniczenia były zdecydowanie mniejsze jak w użytkach, czyli w gruntach rolnych. Oczywiście grunt rolny to jest przedsiębiorstwo. W każdej chwili to przedsiębiorstwo może podlegać kontroli, jakiejś rewizji i tutaj te limity by były o wiele większe, a jeżeli chodzi, czyli o wiele więcej każdy rolnik mógłby tam posiadać. Ja tam przewiduję około 100 hektarów mniej więcej na rolnika maksymalnie mógłby ten limit wynosić, <clears throat> ale to jest jeszcze kwestia robocza. Natomiast w kwestii jakiejś posiadłości, pola powierzchni użytkowej posiadłości, no to tutaj były zdecydowanie mniejsze limity. Na pewno nie można byłoby mieć jakiegoś kilometra kwadratowego do posiadania własnego jakiegoś parku <clears throat> na własny, tylko indywidualny użytek. Na pewno kilometr kwadratowy by to nie był. Nie wiem jeszcze, czy to by był hektar, czy 2 hektary, czy 5 hektarów. To już jest kwestia już ściśle określonego, ścisłych określeń matematycznych. W każdym razie te <clears throat> ograniczenia gruntów użytkowych, czyli te limity gruntów Limity majątkowe w postaci gruntów użytkowych byłyby sprecyzowane konkretnymi katalogami. Ile w każdej kwestii, czy to jest przedsiębiorstwo właśnie produkcji rolnej, czy to jest grunt użytkowy właśnie pod własne jakieś rekreacje, czy to jest ewentualnie jakiś grunt użytkowy pod jakiś ośrodek rekreacyjno-wypoczynkowy, do którego w każdej chwili jakaś kontrola ma prawo dostępu. Tutaj te wszystkie kwestie byłyby ściśle sprecyzowane już w konkretnych katalogach, wręcz co do metra kwadratowego. Po prostu chodzi tu o zachowanie prawa koegzystencjalnego, które, jak tu zapraszam do odnośnika, które po prostu ogólnie opisuje pole powierzchni naszej planety, pole powierzchni użytkowej, czyli faktycznie grunty i ziemię, które można używać wymiernie do jakiegoś funkcjonowania, do życia, a nie mówię tu o jakichś górach, o jakichś tam pustyniach i tym podobnym. No i po prostu nie może być tak, że jeden posiada jakieś gigantyczne pola powierzchni użytkowych, a inny po prostu nie posiada nic. A więc no, kolektywidualizm charakteryzowałby się przede wszystkim dużą bazą limitów na praktycznie wszelkie kwestie w zakresie gospodarczym i w zakresie publicznym. Zapraszam do odnośników, zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Opinie i sugestie proszę kierować na maila. Za poświęcony czas i uwagę bardzo dziękuję. Do widzenia Państwu.